Jo, elo! Siemka, kurczaki! Witam was w kolejnym odcinku! Jej! Nareszcie. Jak to mamy już za sobą, to lecimy. Kurde. Kurwa.
Polisz znowu, bo wyszło.
<laughs> Kurde. O, dobra. Jezus Maria. Cholera z tym światełkiem. Dobra, ale moi drodzy Państwo, żeby tradycji stało się zadość, to też sobie pomodlimy się do Boga algorytmu. A wielki algorytmie, proszę spraw, aby ten filmik poszedł jeszcze lepiej.
Panie nasz Jezus przyszedł do Szymona i otarł on jego nogi.
Bo serio, patrząc po ostatnich wynikach, no to było tak.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Ale faktycznie to pewnie przez to, że po prostu sobie zadrwiłam z Boga algorytmu. Proszę wybacz mi, już więcej nie będę, nie będę, słowo! Nie będę, nie będę się z ciebie naśmiewać.
Gotcha, bitch!
Ale wracając, to jeżeli chodzi o was, to modlę się o to, żeby wasze stopy były czyste i pościel nie była brudna. <laughs> Tak już to mamy za sobą, to lecimy do tematu odcinka.
Ale panowie stali się bohaterami niedoszłego spotkania. Anglicy mówią o nich i o nocy w stylu Monty Pythona, którą przeżyli w Warszawie.
Imprezy, imprezy, imprezki. Jak wiadomo, każdy Polak je uwielbia i zawsze, ilekroć kogoś odwiedzamy, to ten musi nam postawić przed twarzą butelkę wódeczki, a najlepiej żubrówki.
Julian.
Białej, no, albo tej z trawką, obojętnie. Dlaczego tak jest? Wiecie co? Mi się wydaje, że po prostu Polacy są zbyt nieszczęśliwi i dlatego muszą się po prostu upajać i się wydurniać. Ja też przyznaję, święta nie jestem w tym aspekcie, bo też pamiętam czasy, kiedy się leżało pod kiblem, się żygało, potem się spało, potem się znowu żygało. Złote lata. Oczywiście są to czasy, kiedy jeszcze chodziłam do szkoły, także cicho, cicho, cicho. Ale dzięki Bogu jestem abstynentem już od ponad roku i o dziwo, jeszcze nie umarłam.
Меня сломаешь, падла?
A jeżeli zastanawiacie się nad moją stylówą, tak oczywiście odbiegając trochę od tematu, to nie chodzi o to, żebym wyglądała dobrze. Chodzi głównie o to, że jestem biedakiem i musi być mi ciepło. A propos bycia biednym, to mam dla was małą niespodziankę. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest... Jesteś biedakiem i nie masz pojęcia, co zrobić sobie na obiad? Mam dla ciebie rozwiązanie. Makaroni, makaroni, makaroni. Jedyny taki. Jest uniwersalny, giętki, wytrzymały, przetrwa Nawet przygodę z kibelkiem. Makaron jeden w swoim rodzaju. Okrutnie żółty. Okrutnie wytrzymały. Okrutnie smaczny, tak jak twoja teściowa. Zabierz go do domu, do pracy. W zasadzie będzie lepszy niż nawet stopy waszej ciotki Jacqueline. Chociaż nie wiem, czy ona nie skończyła 100 lat, ale to już inna kwestia. Można się powachlować, a można jeść nawet na sucho. Makaroni. Tylko dzisiaj do nabycia za jedyne 1000 cebulionów. Zapraszam. I po niespodziance. A wiecie, co jest najgorsze? Alkohol to nie dosyć, że jest właśnie jedną z gorszych używek. Ma mnóstwo kalorii, także nigdy w życiu nie schudniecie, jeżeli pijecie. Tak mi się wydaje. Się zmieniacie, z charakteru zwłaszcza. I potem mogą się zadziać różne dziwne rzeczy. Ale wiecie co? Najważniejsze jest to, żeby się po prostu z tym uporać. I dać sobie samemu wpierdol. Jeżeli sami się nie będziecie ograniczać, to w sumie gówno z tego będzie. All that she wants is another baby. She's got tomorrow boy. Coś mnie wlazło w zęby.
Stop it.
Można siebie upić, można dziadka upić, można wujka upić. I co z tego, że potem ten wujek śpi u nas pod łóżkiem i nas straszy w nocy. Złote lata dzieciństwa. Ale w zasadzie, dzięki temu, że jest tyle właśnie wolno dostępnego alkoholu, no to nasza policja faktycznie ma co robić. Nie? Nie? Co nie? Jeżeli spotkasz kogoś narąbanego, to albo się z nim napierdalasz, albo zaciągasz go do jakiegoś baru i razem pijecie i jest twoim najlepszym przyjacielem. Ewentualnie też ty go możesz <laughs> zabrać za nogę i wywlec gdzieś i zostawić. Zresztą on tego i tak na pewno nie będzie pamiętał. Ui. Tylko pamiętajcie, żeby nie plądrować grobów, będąc właśnie nachlanym. Nie, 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 to się nie godzi, bo tutaj Bozia czuwa, Bozia czuwa i naprawdę nie można, nie można robić takich rzeczy. Nie pod wpływem alkoholu oczywiście.
Wiedz, że się diabeł nim interesuje.
Hej, ale wiecie, co sobie tak teraz pomyślałam? Można by też z kolei odwiedzić takiego grabarza, no i też poprosić go, żeby wam zrobił po prostu trumnę tak zawczasu. Bo w sumie tak na dobrą sprawę, lepiej to ogarnąć zawczasu, niż dopiero wtedy, jak kojfniecie, co nie? A będąc tak pod wpływem, no to w sumie różne rzeczy mogą się zdarzyć.
What?
Oh my God!
Ale wiecie co? Jeżeli będziecie dobrym, dobrym, wspaniałym, miłościwym żulem, to może Bóg się za was wstawi gdzieś tam w niebiosach i może otworzy dla was dodatkowe wejście do krainy wiecznej młodości, wiecznego piękna, wiecznego chlańska przede wszystkim. Także nie warto tracić nadziei.
Catch Milangeni. Oh, maybe somebody can. Is that our cameraman? He's matching him stride for stride. He's run the whole race with the camera on his shoulder. Just incredible.
Pamiętajcie, aby zawczasu też znaleźć sobie młode, fajne dupencje, żeby razem z nimi przetańczyć całą noc gdzieś tam na parkiecie. Nie mówię w X-Demonie, możecie, wiecie, też tak nawet no, na zewnętrznym, chociaż teraz to jest tak w minusie, no to no nie wiem, <laughs> trochę cienko, trochę cienko. Gdzieś może na parkingu, może Straż Miejska wam porobi kilka zdjęć i potem będziecie na magazynie Vogue'a. Pamiętajcie, możecie się dać złapać, ale przez Straż Miejską, a nie przez policjantów, bo ze Strażą Miejską jeszcze można coś tam ewentualnie ugadać. Oczywiście, jeżeli jesteście ładną laską, to wtedy tak, ale gorzej, jeżeli jesteście takim brzydkim brzydalem, no to to już no chyba gorzej, tak mi się wydaje.
Eyes to see that a woman like that was.
Bo tutaj już nawet w naturze się nie da zapłacić, no to już trochę gorzej. <laughs> Się oplułam na sam koniec. Dobra, kochaniutcy, jako że się już oplułam i nie mogę dłużej wytrzymać, no to dziękuję wam za uwagę. Oczywiście możecie zostawić suba albo antysuba, jak lubicie. <laughs> Trzymajcie się, do zobaczenia i mam nadzieję, że kolejny temat będzie równie pasjonujący. No to pa!